Siemaneczko, z tej strony Batu, dzisiaj jest kolejny odcineczek z Margonem.com, już siódmy. Dzisiaj sobie rozubijemy Razuglaga. Oklasz, Oklasz, tak się tutaj wymawia na margonem.com. Będę troszeczkę ciszej mówił. No i jak widzicie, jest kolejny odcineczek. Ostatni z głosem był chyba 3 dni temu. Jak widzieliście ten, jeżeli oglądaliście ten odcineczek, co byłem Tchiefa, czyli złodzieja, to widzieliście, że tam zrobiłem unikata, już mi licytują go za 999k. No ja się bardzo cieszę, bo będę miał już 1M, co nie? Już jest trochę kasy. Już powinien być Razuglag. O kurde, na auto czy nie? Oni są w ogóle jakieś awki czy co? Na auto czy nie? O nie, nie to. <sighs> Dobra, jeżeli nie zaatakują, zaatakował, kurde, bo ja chciałem, żeby nie było z trzema turami. Ale to jest dziwne, że on ma, w sumie nie, to nie jest dziwne, łowcy też mają strasznie dużo. A i wejście szybciej, bo F wezmę. Auto biorę. Mam was gdzieś. Mam was gdzieś, nie chcieliście, nie chciałeś szybciej, to masz, dobra. Ja mam to w sumie gdzieś, chyba sobie pójdę expić. Ja cały czas w ogóle sobie tylko expię, co nie? Myślę, że jeżeli będzie słuchać tam jakiegoś dzieciaka, to przepraszam, to mój brat młodszy. Dobra, więc no idziemy do Mithar, ja sobie chyba po expie. Tak, po expie sobie raz bicie będzie, nazwę ten odcinek jedno bicie Razia plus exp, bo teraz cały czas exp na 6.0 level. I później sobie zaczynam, najbardziej lubię questy. Wczoraj zrobiłem sobie na TP do Nithal, dostałem bardzo dużo expa i dlatego ja lubię questy tutaj robić, bo po prostu jest, wiecie, tam nacisnę sobie jedno i mi pomaga, tam wszystko mi pokazuje, co mam robić i jak. Znaczy, gdzie czasami to źle pokazuje. Znaczy, no właśnie jak chciałem, to się tepnąłem do Tuzmer, co nie, bo myślałem, że tam jest ta skrzynia, ale to nie było tam i mi pokazało gdzieś jakieś inne miejsce, co nie, i no musiałem się później koło Icha, no i tam było w tym opactwie chyba, to się, w zniszczonym opactwie jest te opactwo, taki budynek i tam właśnie w tym opactwie była taka skrzynia i z niej musiałem wyjąć to coś i zrobiłem. O, dzisiaj mogę jeszcze daily questa zrobić na 50 tysięcy expa, ale to co później, jak skończę odcinek. Dzisiaj mam zamiar dobić sobie 52. No i mówię, ja będę miał 60, to sobie robię Hero Questa. I później sobie będę stał pewnie na Tarmusie i będę też szukał złodzieja pewnie codziennie, no i będę próbował solo ubijać. Sorki jeszcze mówię, bo tam pisałem w komentarzach, że bardzo was przepraszam, bo Pomyliły mi się filmiki i bicie złodzieja z muzyką po prostu mi się pomyliło z normalnym bez muzyki, no i po prostu nie dałem z muzyką, więc bardzo was przepraszam, spróbuję się na następny raz nie pomylić. No i dobra, no co się w sumie działo? No nic się nie działo. Herosa tylko tego złodzieja właśnie biłem. Nic więcej. A ty wiecie, co jest najdziwniejsze, że zawsze jak ja szukam złodzieja, to ja nigdy go nie znajduję. A jak ktoś szuka, to zawsze go znajdzie, więc to jest dziwne. Jak padnę, to może sobie jeszcze złodzieja poszukam. W sumie nie chce mi się, bo by za długo odcinek trwał. Pierwszy sobie pójdę raczej na pająki, wybić tam grotę, bo będzie dużo expa, może z 65%. No to te 10% powinienem dobić tam, bo tam jest tylko jedna malutka grota, ale są GRP pająki 50 level i no myślę, że będzie, że tam szybciej bym na XP, jakby było parę tyle pająków jak pszczół, bym szybciej nabił ten level 52. No i nie wiem jeszcze, o czym gadać. Tutaj co się dzieje, no nikt nie jest aktywny, co nie, od paru dni nawet, a to tego mogę usunąć, 10 level, ten nie, tego też nie, o tego nie, bo był wczoraj. Dos jeszcze nie, bo to jest też fajny gosek, no Norse to i nie, no to tego też nie. O, tego, o już 5-5 nabił, ten ma jedną legendę i Hero EQ. A tamten, jak widzieliście, tylko Your Hunter, pozdrawiam go oczywiście na odcinku, bo mi pomógł zrobić questa z Aliasem. Musiałem w grupie ubić Aliasa i dostałem tam expa dużo, 120 tysięcy i bardzo mu dziękuję i powiedział, że się poleca na przyszłość. No i ja mu też powiedziałem, że go będę wolał na Herosów, oczywiście, o ile będzie aktywny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No i dobra, jesteśmy już, idziemy sobie pierw na pająki. Później jak dobiję sobie ten 63, to nawet nie wiem, co będę robił. Znaczy, nie, no chyba 60, nie, chyba 62 na expie, jak zrobię tego Hero Questa, to później się będę starał z dwójek wylotać dużo herek i tak dalej, żeby mieć superowe EQ, co nie? I później, jak już bym miał bardzo dobre EQ, wiecie, na... Znaczy, dużo kasy, co nie? Czekajcie, zaraz was wracam. Dobra, już jestem. No i jak już bym miał dużo kasy, wiecie, tutaj kasy, to bym sobie kupił heroiki z tego, wiecie, z Wariego i z Furuka, o ile jest na Tanca coś z Furuka, chyba jest pomocka czy tam broń jednoręka. I wtedy bym sobie to kupił i bym sobie spróbował kobolda solować. Oczywiście to jest raczej niemożliwe, znaczy możliwe, żeby go solować, ale to jest niemożliwe, żeby tam pójść i raz chociaż spróbować, co nie, bo na pewno ktoś tam stoi. Jakby nie stał, to by było strasznie fajnie. To ja bym tam chyba cały czas stał. Znaczy nie, no może nie cały czas. Nawet jeśli bym dawał rady na 65.
To i tak by mi było, to i tak bym nie chciał tam cały czas stać, bo by mi się znudziło. Nabiłbym sobie pewnie 7-0, bym z klanowiczami pewnie na Wari Krugera chodził. Na legendę oczywiście. Legenda jest chyba z krytyczną osłoną, więc bym jej raczej nie założył. No i widzicie, 62 w sumie procenty można już zaliczyć. No i teraz musimy resztę nabić na pszczołach. Rozgadałem się, rozgadałem się, już zapomniałem, o czym gadałem. No i właśnie, mój cel to jest tak naprawdę no, żaden. Naprawdę to pewnie sobie nabiję 70. Pójdę sobie na kobolda, spróbuję wtedy solować Wariego, a jak mi się uda, no Fruka już nie muszę, ale żeby Wariego mi się udawało solować, to by było bardzo fajnie, bo jest lega na mnie, no to na pewno bym pierwszą sprzedał, jakbym wylotał oczywiście, o ile bym dawał radę sobie solo na 7-0, a drugą bym pewnie założył. Z kobolda legendę bym raczej sprzedał, zależy ile chodzi, po jakieś 800, co ja mówię, po jakieś 600M, no to bym chętnie sprzedał, bo wiem, że to na Margonem.pl jest po 1G warta lega, no ale wiecie, to jest Margonem.com i tutaj są ceny znacznie mniejsze. Wiem, że to może trochę wstyd, że ja ekspię na tym levelu akurat na pszczołach, ale po prostu ja mam strasznie słabe EQ, no i po prostu nie mam na czym ekspić. Na koboldach sobie nie daję rady. Myślę tutaj do expić 5-5, wiem, dziwne, żeby tutaj do expić 5-5, to wiem, długo mi zejdzie, ale ja tam codziennie sprawdzam po wszystkich miastach, znaczy codziennie, co level sprawdzam po miastach tam wszystkich, czy nie ma jakiegoś questa na mnie. Od 50 tysięcy expa w górę ja tak szukam, bo to już jest dobre, to 50 tysięcy. Przepraszam, to mój brat, jeżeli go słyszeliście, to bardzo przepraszam. Znaczy może jak, kurde, może jak, morze jest głębokie i szerokie, ale może jak zostanie mi 50 tysięcy expa do levela, no to sobie pójdę sobie zrobić tego daily questa. W sumie czekajcie, bo nie, dobra, po expie sobie pogadam, bo mam jeszcze o czym gadać. Pierek sobie, jak widzicie, zmieniłem. Rączki by mi się przydało zmienić, hełmik i buciki, bo to już jest naprawdę opcja. Może unikaty. Niektórzy tak robią, że trzymają unikaty na o wiele mniejszy level. No ale trzymają, bo to są unikaty przecież, co nie? I myślą, że są kozakami, bo mają unikaty takie na mniejszy level, ale są unikaty. No ale to właśnie to nie jest kozak. Wtedy to jest tylko obciach, że masz taki itemek po prostu na sobie jeszcze. Ale po prostu ja tutaj nie znam tej gry, nie znam, no tutaj, znaczy znam troszeczkę, znam grę, ale po prostu nie znam Margonem.com tak dobrze, żeby wiecie, wiedzieć, jaki sprzedawca sprzedaje to, to, to i tamto. Dlatego nie znam w ogóle questów, więc dlatego tam nacisnąłem sobie takie coś, co mi pomaga, gdzie mam iść i tak dalej. No i to jest bardzo przydatne, więc no naprawdę, o, zachęcam Was do gry na Margonem.com.
Mogę wam tam troszeczkę kasy wysłać, z jakiejś, nie wiem, 100K mogę wam wysłać, bo u mnie i tak jest bida. Kurde, nie wiem, czy wygram, bo się nie lekałem do 100%, ale powinienem wygrać, co nie? Nie. Nie, nie mów tego. Nie. Nie, nie. Kurde. Czekajcie, ile mi zostało? 152 tysiące. Czyli, że no bardzo dużo. I myślę, że w sumie nie wiem, gdzie mam exit w sumie. Zobaczę, kto tutaj jest aktywny. Luki i ten łowca. Marshlands jest na mokradłach, a ten na razie stoi. <laughs> No na razie. Dobra, więc tak, chyba się spotkamy za chwilę na... Jak zrobię tego questa, jak będę robił tego questa. No on jest strasznie, strasznie krótki, idziesz do gościa czy to baba. Nie wiem, nie rozróżniłem. <laughs> Idziesz tam później do takiego domku, też Weder jest. Znaczy ten quest jest Weder. Idziesz tam do skrzynki, dostajesz takie picie, czy co to jest, nie wiem. No i później zanosisz tej babie i masz 50 tysięcy expa, więc no ja zaraz do was wracam. Dobra, już jestem, Weder. No i wam pokażę, o jak widzicie 990K jest. No myślę, że jeszcze kupią za to 1,5 M, ale no nie sądzę. Czekaj, o, u tej baby, nie wiem, The Robber. Nie, to jest chłopak, tak, to jest mały chłopak. 50 tysięcy expa. No i mi się wydaje, że gdzieś tu, tak, chyba w tym domku, naprawdę już zapomniałem, bo wczoraj, dawno temu robiłem tego questa, wczoraj. Uhuhu, dobra, czyli robię tego questa. Dobra, ale to za chwilę sobie zrobię, tylko muszę to zanieść. Akurat sobie dobijemy level. Będziemy mieli jeszcze 70 tysięcy. Dobra, czyli tak, bierzemy rep i macie, po prostu nie wiem, od którego levela jest ten quest, więc no, ale dobra, czekajcie, za chwilę do was wracam. Dobra, już jestem, nie wiem, coś tym. Ale co ty chciałeś, ludziu ty? A, chcę coś do mnie napisać, ale po prostu nie można na 10. levelze. No dobra, no to pisz, ja angielskiego nie znam. Nie, dzięki, nie. Ale nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, robimy tego questa, co nie? Ja, Matko Boska!
Weź się, człowieniu, opanuj. Matko Boska, ja muszę koboldy zadać. Matko święta. To przecież ja bym szybciej na expi sobie tam level niż ich zadam, co nie? Szkoda, że nie ma pojedynczych koboldów, bo w sumie niby tam nie expi by nie było fajnie. No ale ja bym wolał pojedyncze też koboldy. Grota, jedna grota z pojedynczymi koboldami <laughs> na tego questa, no nie, bo ja przecież nie dam rady, taka ciota. Nie, no, że ja mam was. Nie no, ale serio, no. Przecież ja nie dam rady. Jeszcze z takim HQ. Bo level to jeszcze mi nie przeszkadza, bo przecież spokojnie się do 60 się tam expi nawet, jak ktoś lubi. Tam expić, chyba że ktoś chce gdzie indziej. No, ale ja nie dam rady. A wiem, co zrobię, że... O, i teraz... Nie to. O, to, i teraz dam rady. Nie, no, żartuję. Bogu ma... No, zobaczymy. Taki quest, no to... Jak ja nawet sobie na tego 6-7 niedźwiedzia pewnie nie dam rady. A co dopiero na koboldy. No, koboldy by pokonały easy peasy lemon squeezy, dla nich to jest taki niedźwiedź. Ten 6-7 Heada day. What? Co? Jakie heade day? Heade day, co to jest heade? Heade day? Głowy? Głowy zbira? Nie wiem. Jest, są koboldy! Zobaczymy, czy sobie dam radę na nich chociaż. No widzicie, ile mi kują? Prawie że nic. Co? Serio? Nie, nie, jak? Gdzie jesteś? Ja nie ogarniam tych ludzi czasami na Margonem.com. Ja w ogóle czasami nie wiem, czy to jest dzieciak, czy nie. Ja w ogóle, dobra, powiem, że to jest normalny dorosły człowiek. Ja czasami w ogóle ludzi nie ogarniam. Mi się tylko wydaje, że to ja jestem najnormalniejszy w tym świecie. Oczywiście nie obrażając was, moich widzów. Ale po prostu ci gracze mnie po prostu czasami dowalają. Na Margonem.pl są już lepsi, co nie, już są bardziej ogarnięci, co nie tam kozaczą, ale są normalniejsi, a nie jak jakieś... Jak, gdzie jesteś? No kurde, nie jesteśmy zna... A dobra, jesteśmy, ale cicho. Ja cię zaraz usunę. Nieznajomy złodzieju, zboczeńcu, Trynkiewiczu. Spadaj. Już nic do mnie nie napiszesz. Wiem, jestem zły strasznie. Nawet jeżeli jesteś moim widzem, a <laughs> na pewno nie, bo nikt mnie tutaj nie zna na pewno, więc no i tak bym cię nie chciał mieć w znajomych, bo po prostu no nie znam cię, a w ogóle się zachowujesz bardzo dziwnie. A ja nie chcę mieć takich ludzi, kurde, w znajomych. No szybciutko sobie na Exp level. 8, 8, czyli muszę jeszcze Archer i Knifer. Czyli tego tańca i... Czy, nie, tutaj sobie...
Archer, czyli że to są łowcy. Dam sobie radę na nich? Spróbujemy, Boże. Matko święta, nie ulekałem się do full HP. Ale cicho, nie, nie, nie mówcie. Dam radę, dam radę. Tance są kozaki. Jest, jest, 21% mi zostało. To ja sobie tutaj chyba szybciej level nabiję, dobra. Jeszcze Kobold Knifer. Kurde, oni atakują? Nie, nie, oby nie. Dobra, nie atakują, tylko te knajfery atakują. Ile ja ich tutaj muszę zadać tych knajferów? Nie, nie zauważyłem. Czekajcie, to jest dwójka? Trójka to jest. Dobra. Ile ja muszę tych knajferów zadać? Muszę 4. Czyli tu są 3. I tu jest ostatni, no ale pewnie sobie nie dam rady na nich. Dobra, nie, muszę dać radę. Muszę dać radę, Batu, wierzę w ciebie, wierzę w tanców. Tance są kozaki, a łowcy to pipaki. <laughs> Nie wiem, co ja powiedziałam. Ale nie, nawet jeśli, no to co przecież luzik jest. Luzik, easy peasy. Dobra, skończyłem questa. Czyli, że ja sobie tutaj mogę expić już normalnie. Z tego, co zauważyłem. Dobra, padnę pewnie. Nie, dobra. Dobra, już się tepnę tak, co nie, bo ja tak się cały czas tepam, bo nie chcę używać tepów do i bo mi się przydadzą. Nie spada, ja cię nie znam, nie chcę cię mieć znajomych. I w sumie Ithan bardziej mi się do Tuzmer przydadzą niż do Ithan. O, dwóch z Blood Brother. A akurat mamy questa. Czyli, że teraz odkryłem, że mogę expić na koboldach. Dzięki temu filmikowi już wiem. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was do Margonem.com i tak dalej, do Shakes and Fidget na W2 chyba. Tak, W2, międzynarodowy drugi. No i to tyle. <laughs> No i to tyle. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Siema.